Anna Mucha w zmysłowym kostiumie wije się basenem, backslash Kuba potrafi zawrócić w głowie backslash, foto. Na początku stycznia Anna Mucha i jej ukochany Jakub Wons wybrali się w daleką podróż. Najpierw wylegiwali się na Florydzie, gdzie celebrytka narzekała na gotowane jajka, a potem postanowili podbić Hawanę. Choć Mucha wróciła już do Polski, wciąż wspomina błogi relaks. W poniedziałek opublikowała zdjęcie, na którym pozuje w zmysłowym kostiumie kąpielowym. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W opisie do zdjęcia Mucha nie mogła pominąć Jakuba Wonsa, z którym od kilku lat tworzy całkiem zgraną parę. Kuba potrafi zawrócić w głowie smiley filterny. Widzimy się jutro w przygodzie z ogrodnikiem Wyscyna relaks, ale na jej będę dodawała jeszcze zdjęcia i filmiki z Kuby, Hawany, czytamy. Przypominamy, dramat Anny Muchy. Zjadła obiad za 700 zł, ale jej nie smakował. Ostrygi były bardzo średnie. Do wpisu Mucha dołączyła zdjęcie, na którym pozuje w stroju kąpielowym na krawędzi basenu w luksusowym hotelu Kempinski. Pięknie pani wygląda, pani Aniu, kobieta rakieta, Mucha nie siada, pisali w komentarzach internauci. Zobaczcie, jak się prezentuje wakacyjna Anna Mucha.